Listen, baby. See you by the river. I won't be satisfied. In my stereo, love ain't hot cold, symphony or jam. I be careful not to lose.
Zaprosiliśmy wspaniałych choreografów, Jane Winston Robinson z Anglii, także Jeanette Schmidt z Drezna. E, e, No, była wspaniała zabawa, e, dzieciaki są strasznie zadowolone, e, była mocna praca, dużo się nauczyły, dużo wyniosły, nowe e, różnego rodzaju tak, odkry...
I style taneczne, około dwudziestu pięciu godzin tych właśnie warsztatów.
odkrywają taniec na nowo.
E, warsztaty Serce ulicy odbyły się po raz wielokrotny. E, tutaj w Drzonkowie od czwartego do siódmego grudnia odbywają się warsztaty, a w Zielonej Górze, w Filharmonii Zielonogórskiej w niedzielę o godzinie szesnastej finałowa gala tego, tego właśnie naszego wspaniałego przedsięwzięcia. W dzisiejszych warsztatach tych czterodniowych brało udział osiemdziesiąt osób, osiemdziesiąt osób, a w Zielonej Górskiej, w Zielonej Górskiej Filharmonii w niedzielę będzie około stu osiemdziesięciu tancerzy, także będzie wielka gala, podsumowanie tego, co było i w ogóle podsumowanie półtorarocznej naszej pracy i zabawą z hip-hopem. Tak, bardzo fajnie, jesteśmy bardzo szczęśliwi. To są wszystko nasze tancerki, które prowadzimy na co dzień i one chcą się rozwijać, trenują, uprawiają tą wspaniałą dyscyplinę sportową i taneczną, artystyczną. E, dlatego jesteśmy tak z nich dumni, że mimo wszystko, że to jest jednak w ciągu trzech, trzech dni dwadzieścia pięć godzin warsztatów, ale z takimi choreografami jak Jay albo Janine, absolutnie.
Nie sposób się nudzić.
Moment. Not bad.